Halo, halo, witamy w Fortnite. Dzisiaj solóweczka. Ostatnio wszedł update 12 giga, to trzeba sprawdzić, co tutaj się wyprawia. Zjedz moje spodenki. Polecimy sobie tam. Na początek. A lećmy. Jakiś skin pani policjantki sobie wzięliśmy, to idealnie będzie. Stróż prawa. Ktoś leci, ktoś leci. Dobra, nie lecę tam. Polecę sobie tu. Kurde, teraz kulką od myszki zaznaczam na mapie. Przyzwyczajenie z Arc Raiders. Ale to nic, ktoś tu leci. Czemu mi zadań nie zaznaczyło? W menu zadania zaznaczyłem. Bez sensu. Dobra, są bunkry. Dawaj, piesku, idziemy. Pompka. O, o, o. Miksturki pewnie będą. Zgadza się. Kolejny. Dobra, jest Scar. Jak tu się robiło, żeby broń oglądać? Szło jakoś, nie? Skiny pozmieniałem. Miałem randomowe wcześniej, teraz. Jakieś tutaj. O właśnie, tego mi trzeba było. Idziemy do domu obok. Słyszę niebieską skrzynkę właśnie, jest. Weźmiemy to. Kurde, mało tych broni coś tu.
Lecimy dalej. Tam się biją. Gdzieś. Pewnie w budynku. A ja jeszcze bym polutował. Dobrze, dobrze. Ten pies fajna sprawa. O. Otwarte. Ale jakby się chciało gdzieś schować, no to to już tak ciężko. O, weźmiemy sobie to. Jesteśmy jeszcze w strefie. O, do pompki skina też zmieniłem z Simpsonem. Jakoś tak Fortnite nie jest taki, że się... O, kroki, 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 kroki. Ziomeczku, coś ty chciał. Chciał mnie zaskoczyć. Dobra, jakieś autko poszukajmy. O, jest autko. Lol. Jakiś bambol typowy. Ale dobrą broń miał. Kroki. W budynku obok. O. Cześć, brachu. Ty, ja muszę jeszcze dwa boty wynająć. Taki jest quest. Teraz nie wiem, dobra, mamy fontannę, to fontanny zostawimy. Spadamy stąd. Autko bierzemy. O, kroki. Kolejny chyba bambol. A może nie? Może tak. O, co to wypadło? A bandaże, nie wiem czemu. Oj, a, ty nie jedziesz. Zapomniałem. Włączmy muzyczkę, przyjmijmy antenę.
Jakiejś takiej piosenki jakby z zombie. Słyszałem tyrolkę. Za nami strzały. Tam jest. Fioletowy skar. Jest git. Weźmy to. Weźmy samochodzik. A to jest boss. Ale kule coś nie dolatują tam. Celownik mi drga. Leży. Sprawdźmy, co tam miał. O, bardzo dobrą pompkę miał. Czekaj, tu mogę bota przejąć. Nadzieja, to ty? Nie. Dawaj, do roboty. Wsiadaj i jedziemy. Zmienimy muzyczkę. Powolutku, nie się śpieszymy. O, chłop. No bot mi go zabił. No dobrze. Kurde, beczkę bym wziął, ale dobra. Ty, gdzie moje auto? W wodzie chyba. Chodźmy stąd.
Jest moje auto. Ciekawe, czy będę mógł wejść. Nie będę mógł. Ajajaj. Może tu będzie jakieś auto? Chyba nie. Ale tam prędzej. Powolutku. Już jest top 10. Nie ma się co spieszyć. Next level. Nie ma chyba auta, kurde, nigdzie. Teraz spadają z nieba chyba te donuty wszystkie. Trzeba uważać na to, żeby nie zabiło, bo to 100 HP potrafi zabrać. Chodźmy sobie powolutku. No już nie ma się co spieszyć. Zostało 4 osoby. No auto by się przydało. Kurde, utopiłem samochód. Poczekamy tu. Bo nawet na skraj strefy pójdziemy, bo tam będzie kolejna strefa. Mamy 4 bunkry. Będziemy się mieli jak bronić. Zrobimy to tak. No jeszcze nasz bot elegancko skanuje otoczenie. Poczekajmy, gdzie nam się spieszy. O, donuty lecą. Ciekawe, czy to... Jak tam stację rozwaliło.
Dobra, no my jesteśmy w kolejnej strefie. Ty, ale to leci. To nawet w budynku się nie ukryjesz przed tym. Dobra, no my jesteśmy w strefie. Ale będziemy się powoli kierować w tamtą stronę. Do następnej strefy. Można się elegancko schować za tym. Elegancko. Na budynek. O. Jeszcze wyżej. Tu. Można spróbować. Ale dziwnie ten strefa wygląda teraz. Chcemy to wygrać, to już nie ma co raszować. O. Coś takiego. A gdzie są nasi przeciwnicy? Później musimy iść do przodu. O. Też tak kampują chyba tak powolutku, co? Tam się strzela. Ja bym wlazł. Nie, no, ten budynek nie jest w strefie. Jest, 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 chłop. Frajerzy ty.
P90 weźmiemy. Zostały dwie osoby. Tam chyba jest. Tam strzela. Dobra. Jeszcze jedna była gdzieś tam. Jeszcze jakbyś mi go ziomeczko jeszcze raz oznaczył. A jest. On musi tu podejść. No chodź tu. Jakiś bambol, nie powinniśmy tego przegrać. Chodź, chodź. O ty gnoju. O ty gnoju. No to teraz się pokomplikowało trochę. I on musi iść w moją stronę. I teraz ja jestem wygranym trochę, ale tylko trochę. Niech mi się ta tarcza zregeneruje. No chłop. Widzisz, widzisz, co on tu kombinuje. Mamy to. Boże, ledwo. Uch. Myślałem, że to jakiś bambik, a on coś tu jednak potrafił.
Matko Bosko. Chciał nas zaskoczyć. Ile mamy fragów? 7. No to może być. Fajnie było. Dzięki za uwagę. Do następnego. Bye.